W środę 11 marca odbyło się posiedzenie Sztabu Zarządzania Kryzysowego Gminy Kozienice.
W związku z decyzjami rządowymi, jakie miały miejsce w dniu dzisiejszym, czyli odwołanie zajęć szkolnych, ale także imprez artystycznych, rozrywkowych. To samo u nas w jednostkach na terenie gminy. Całość kompetencji jest po stronie wojewody, który wydaje odpowiednie polecenia organom gminnym. My to wdrażamy w życie. Przede wszystkim spotkanie jest kolejnym, bo na bieżąco sytuacja była monitorowana, było zebranie sztabu powiatowego, były także spotkania z kuratorem w zakresie placówek oświatowych. No i trzeba pamiętać, że wytyczne Głównego Inspektora Sanitarnego są ogólnie dostępne. My jakby przypominamy o nich i prosimy o ich wdrożenie tutaj, aby mieszkańcy także zachowali spokój, natomiast podstawowe zasady higieny były wdrażane i w życiu codziennym, i również w jednostkach.
A oto najważniejsze informacje, jakie zostały podane na posiedzeniu Sztabu Zarządzania Kryzysowego. W placówkach oświatowych w dniach 12 i 13 marca zostają zawieszone zajęcia dydaktyczno-wychowawcze. Wszystkim rodzicom, którzy nie są w stanie w tych dniach zapewnić opieki dzieciom, placówki zapewniają zajęcia opiekuńcze. Anulowane są dowozy do szkół. Placówki oświatowe, a także żłobek zostają zamknięte od 16 do 25 marca. Zawieszono zajęcia pozalekcyjne odbywające się w gminnych jednostkach, m.in. w Ognisku Pracy Pozaszkolnej Ogród Jordanowski czy w Kozienickim Domu Kultury. Od czwartku 12 marca zamknięte do odwołania zostają wszystkie obiekty upowszechniania kultury i sportu, to jest m.in. kino, biblioteka, muzeum, kryta pływalnia Delfin, hala sportowa, boiska szkolne. Ogólnodostępne wydarzenia zaplanowane w najbliższym czasie, których organizatorem jest gmina Kozienice lub jej jednostki, zostają odwołane. Przypadające w najbliższych dniach zebrania sołeckie, zebrania osiedlowe, spotkania władz gminy z mieszkańcami zostają odwołane. Harmonogram spotkań zostanie w najbliższym czasie zaktualizowany. W czwartek 12 marca dopuszcza się handel na terenie targowiska miejskiego. Targowisko zostaje zamknięte od piątku 13 marca na okres 2 tygodni lub do odwołania.
My jako urząd pracujemy, natomiast zachęcamy do korzystania także z drogi mailowej, telefonicznej. Jeżeli ktoś nie musi osobiście, to może to zrobić za pomocą innych dostępnych środków.
Osoby, które mają taką możliwość, proszone są też o dokonywanie opłat nie w kasie Urzędu Miejskiego, tylko na rachunek bankowy drogą elektroniczną. W spotkaniu Sztabu Zarządzania Kryzysowego udział wzięli burmistrz i jego zastępcy, sekretarz urzędu, dyrektorzy poszczególnych wydziałów i jednostek gminnych, w tym przychodni kozienickich, a także dyrekcja szpitala i przedstawiciele sanepidu. Jak poinformowała Zofia Wojtasik z Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej, na chwilę obecną na terenie powiatu kozienickiego mamy 2 osoby z podejrzeniem koronawirusa, które przebywają na oddziale zakaźnym Szpitala Specjalistycznego w Radomiu i czekają na wyniki testów. 32 osoby są objęte nadzorem epidemiologicznym.
Dyrektor szpitala Roman Wysocki poinformował, że na chwilę obecną osoby z podejrzeniem koronawirusa są przewożone do szpitala w Radomiu. Natomiast zastępca dyrektora dr Witold Wrodycki dodał, że poczynione są kroki, aby częściowo dostosować oddział zakaźny w Kozienicach. Zabezpieczone są m.in. kombinezony i maseczki ochronne. W szpitalu wstrzymane są też do odwołania odwiedziny chorych. W czasie spotkania apelowano też, aby przestrzegać zasad higieny i zachować zdrowy rozsądek.
Pamiętajmy, że te działania mają charakter prewencyjny, czyli rząd wprowadza tutaj pewne obostrzenia, dmuchając na zimne, po to, aby ewentualna epidemia związana z koronawirusem nie rozprzestrzeniała się w sposób niekontrolowany. Nam też zależy na zdrowiu mieszkańców, i tych młodszych, i starszych, dlatego te obostrzenia, odwołania imprez. Miejmy nadzieję, że w tym kierunku to pójdzie i że zahamujemy rozwój tej epidemii i będziemy mogli później wrócić do naszego codziennego, normalnego życia.
Informacje na temat koronawirusa i działań podjętych przez władze gminy Kozienice będą na bieżąco zamieszczane na stronie internetowej www.kozienice.pl.